Cześć, tu Joanna.
I Tadeusz, witamy Was w kolejnym dniu festiwalu.
Dzisiaj porozmawiamy z Kasią Koczułap, osobą, która uczy mówić o seksie bez uprzedzeń, bez tabu, z wzajemnym szacunkiem, edukatorką seksualną i autorką aplikacji Co z tym seksem? Cześć Kasia.
Cześć.
Pierwsze pytanie. Często mylimy edukację seksualną z tym, jak uprawiać seks. Na czym polega różnica?
No generalnie edukacja seksualna nie jest tylko o tym, a nawet w mniejszości jest o tym, jak uprawiać seks, bo tak jak ludziom się wydaje, że na zajęciach edukacji seksualnej będziemy uczyć się jakichś technik seksualnych albo tego, jak dokładnie coś robić w seksie, a absolutnie tak nie jest. Na edukacji seksualnej uczymy się rzeczy podstawowych, czyli uczymy się, czym jest zgoda na seks, uczymy się rozmawiać o seksie, uczymy się asertywności w kontekście seksualności, uczymy się, jak się zabezpieczać nie tylko przed ciążą, ale też przed infekcjami przenoszonymi drogą płciową, o czym w ogóle się prawie w Polsce nie mówi. Uczymy się o tym, jak dbać o nasze ciało, uczymy się generalnie tego wszystkiego, tej całej otoczki związanej z seksualnością, bo to nie jest tak, że my tą wiedzę mamy tak po prostu, to nie jest tak, że ta wiedza na nas schodzi z promień wiedzy w momencie, nie wiem, 18 lat, czy nawet wyjścia za mąż, tylko to jest coś, co my musimy nabyć. My musimy tą wiedzę nabyć, tak samo jak nabywamy wiedzę z chemii, biologii, fizyki i tak dalej. Więc jakby całe zajęcia z edukacji seksualnej są właśnie o tym wszystkim, o tej całej otoczce związanej z seksualnością, o tym, czym w ogóle jest seksualność, a nie, to nie są lekcje techniczne z seksu. No, takich lekcji technicznych to się można zapisać, jak się jest dorosłym, nie wiem, pójść sobie na seks tantryczny albo cokolwiek innego, ale to nie jest edukacja szkolna.
No właśnie, mówisz o wiedzy i o rzeczach naukowych i o tym wyraźnym podziale. Co sprawia, że w Polsce nie możemy prowadzić rzetelnej, opartej na wiedzy naukowej dyskusji o edukacji seksualnej i seksie?
Strach. Ja generalnie uważam, że to wszystko wynika po prostu ze strachu, a strach z kolei wynika z niezrozumienia tematu. Po prostu w takich kwestiach, które dla wielu osób są bardzo intymne i bardzo delikatne, bardzo łatwo jest nas przestraszyć, bardzo łatwo jest podać jakiś slogan, przerażający slogan nauka masturbacji czterolatków i po prostu rodzice się boją. I ja ich absolutnie nie obwiniam, bo skąd oni mają wiedzieć, że tak nie będzie? Ich też nikt nie uczył. Nie uczył ich też weryfikowania informacji, ponieważ tego też się w szkołach nie uczymy. Nie uczymy się szukania źródeł, nie uczymy się weryfikacji informacji, nie uczymy się w ogóle fact-checkingu.
Więc ci rodzice też nie wiedzą, że są okłamywani, że są manipulowani tymi strasznymi hasłami masturbacja czterolatków. Zdecydowana większość osób nawet nie wie, że masturbacja dziecięca jest czymś rozwojowym, jest czymś, co robi po prostu większość dzieci w swojej drodze rozwojowej. To jest jak najbardziej naturalny proces, tak jak to jest po prostu proces poznawania swojego ciała. Więc po prostu bardzo łatwo nas przestraszyć, bardzo łatwo nas przestraszyć tym wszystkim. Łatwo jest nas przestraszyć tym, że nie wiem, że to jest zagrożenie dla rodzin, że teraz już, wiecie, nie będzie normalnych rodzin, że edukacja seksualna sprawia, że się ludzie zaczynają interesować seksem, co sprawia, że są rozwiąźli. Czy w ogóle rozwiązłość jest pustą kategorią, która w ogóle nic nie znaczy, bo co to znaczy być rozwiązłym? Od 3 partnerów czy od 30? To jest po prostu absolutnie pusta kategoria, dlatego, ale tego się właśnie obawiamy, że to jakoś nas zniszczy jakieś nasze tradycje. Ale co jest naszą tradycją? Nie mówienie o seksie? Brak satysfakcji seksualnej? Tabu? Nie wiem, rozpadające się związki, ludzie u seksuologów, to jest nasza tradycja? No jeśli tak, no to tym bardziej powinniśmy ją zmienić, bo właśnie, i to właśnie z tego wynika, tak moim zdaniem z tego to wynika, właśnie z tego strachu, z tego niezrozumienia, z tego, że w ogóle słowa edukacja seksualna się stały jakimś takim no strachem na wróble po prostu. Tylko pada to słowo i my już nie potrafimy rozmawiać. Dlatego ja też się kiedyś zastanawiałam na przykład nad tym, czy my w ogóle nie powinniśmy znaleźć jakiegoś innego wyrażenia w ogóle. Nie wiem, nauka o ciele, nauka o cielesności, nauka o seksualności, nie wiem, cokolwiek innego, bo oczywiście ja bym tego nie chciała, bo dla mnie edukacja seksualna jest jak najbardziej neutralnym wyrażeniem, ale jak widzę, co się dzieje, to zastanawiam się, czy jest jakaś w ogóle szansa w ogóle rozmowy, kiedy pojawia się w ogóle to wyrażenie edukacji seksualna, bo na razie nie ma. Na razie samo słowo po prostu odstrasza i przeraża.
Ale skąd się ten strach bierze? Kto nas straszy?
No, strach się bierze właśnie z niezrozumienia, a niezrozumienie się bierze stąd, że nikt nas nigdy z tego nie uczył. Więc jakby w Polsce, my jesteśmy w Polsce generalnie wychowywani w takiej tradycji bardzo chrześcijańskiej. To jest jakby wspólne doświadczenie pokoleniowe wielu Polaków. Wiadomo, że jakby tradycja chrześcijańska o seksualności mówi w pewien sposób, a nie inny i generalnie ma prawo do tego, religia ma prawo sobie ustalać swoje zasady, jakie chce, także w dziedzinie seksualności. Problemem jest wtedy, kiedy te zasady przechodzą na państwo całe, na politykę, na prawo, na wszystkich innych ludzi, którzy nie wyznają tych samych zasad i nie wierzą w tą samą religię. Więc generalnie tak mi się wydaje, że ten właśnie strach wynika z tego, że są osoby w naszym państwie, rząd, Kościół katolicki, którzy chcą utrzymać pewien status quo i po prostu nie chcą niczego ruszać, chcą, żeby zostało tak, jak było, a ponieważ my jesteśmy niewyedukowani w tym temacie, no to po prostu bardzo łatwo nas przestraszyć, tak? Łatwo nas przestraszyć ideologią gender, łatwo nas przestraszyć, nie wiem, paradami równości, orientacją seksualną, edukacją seksualną i tak dalej, i tak dalej.
Więc jakby dlaczego chcą nas przestraszyć? No ja właśnie nie wiem. Ja sobie zadaję to pytanie, dlaczego tak bardzo chcą nas przestraszyć? Dlaczego tak bardzo im zależy na tym, żeby to wciąż pozostawało tematem tabu? Nie wiem, czy to będzie po prostu nami łatwiej rządzić, czy jakoś w jakiś sposób łatwiej będzie jakąś swoją agendę w ten sposób prowadzić. Nie wiem, ja sobie to pytanie zadaję ciągle, jakby skąd to wynika i dlaczego? Czy to wynika z jakiejś nienawiści, czy to wynika z fanatyzmu? Bo czasami już mam też takie myśli, że muszą nas bardzo nienawidzić na przykład, skoro robią takie rzeczy, bo brak edukacji seksualnej jest problemem dla wszystkich. To nie jest problem tylko feministek i osób z środowiska LGBT, ze społeczności LGBT, tylko to jest po prostu problem nas wszystkich. Problem mężczyzn, problem rodzin, problem tego, że później mamy takie straszne historie jak 15-latek, który morduje swoją dziewczynę, która jest w ciąży. To jakby w tym wszystkim to jest dno, tam jest tego dno, także ludzie nie widzą tego związku przyczynowo-skutkowego, a ja jak w tym siedzę na co dzień, to właśnie dokładnie, idealnie widzę ten związek przyczynowo-skutkowy.
Dużo mówisz o tych mechanizmach, które stoją za tym, że tego strachu się używa. A co my, jako zwykli ludzie, możemy zrobić z tym, żeby było właśnie inaczej?
Przede wszystkim musimy słuchać ludzi, którzy wiedzą, co mówią, to znaczy otworzyć się na ekspertów, otworzyć się na osoby związane z tym tematem, słuchać, nie wiem, o ludzi wykształconych w tym kierunku, bo tak jak mówię, seksuologia jest jedną z dziedzin naukowych i to nie jest tak, że wszyscy wszystko wiedzą o seksie, bo to wcale tak nie jest, więc słuchajmy ekspertów, słuchajmy ludzi mądrych, słuchajmy ludzi wykształconych, którzy wiedzą, mają jakieś pomysły, mają pomysły na to. Jakby wprowadźmy edukację do szkół, systemową edukację do szkół, bo na przykład moje działania czy działania innych edukatorów seksualnych, edukatorek w Polsce absolutnie nie są w stanie zastąpić systemowej edukacji. Ja nigdy nie dotrę do wszystkich, a to będą osoby zawsze wykluczone, dlatego że nie z każdym porozmawia rodzic. My też jako rodzice, jako dorośli możemy robić też to na swoim podwórku, to znaczy rozmawiać z dziećmi, rozmawiać, nie wiem, z przyjaciółmi, przekazywać wiedzę dalej, nie wiem, w rodzinie i tak dalej, i tak dalej. Możemy się jakoś skrzykiwać, robić to na lokalnym poziomie. Oczywiście w internecie to, co ja na przykład robię, czyli właśnie staram się jakby coś zmieniać na tyle, ile mogę, ale głównie ja bym chciała, żebyście tą rozmowę, którą teraz prowadzicie ze mną, prowadzili z ministrem edukacji, żeby on wami rozmawiał o potrzebie edukacji seksualnej, bo to on jest tą osobą, która powinna być zainteresowana i która powinna chcieć, a nie jakaś tam laska z internetu, która wzięła na swoje barki jakoś odkręcanie w ogóle braku, jako jedna z wielu wzięła na swoje barki odkręcanie w ogóle braku edukacji seksualnej w Polsce. Także ja bym naprawdę chciała, żebyśmy słuchali ludzi, którzy się na tym znają i to niekoniecznie muszę być ja, bo naprawdę jest dużo lepszych, mądrzejszych, bardziej wykształconych ludzi i my mamy tych ludzi w Polsce, to nie jest tak, że ich nie ma. Mamy bardzo dużo świetnych ludzi w tym temacie, którzy próbują, edukują już od lat, tylko my ich po prostu nie słuchamy.
To w takim razie czym różni się twój język mówienia o seksie i edukacji seksualnej? W jaki sposób trafiasz do ludzi, do swoich czytelników i widzów, których jest coraz więcej?
To znaczy ja myślę, że to, co ja zrobiłam, to to, że od początku mówię wprost. Nie traktuję seksu i seksualności jako kontrowersyjnego tematu. Dla mnie to w ogóle nie jest kontrowersyjny temat, dla mnie to jest temat jak każdy inny. Ja od dnia pierwszego używałam słów takich jak penis i cipka i mówiłam o seksie, to mówiłam o seksie, a nie owijałam to w bawełnę. Bardzo dużo moich jakby osób, które mnie obserwują, mówią, że właśnie to jest takie niesamowite, że ja piję kawę i mówię o penisach. Jakby to była zwykła rozmowa przy śniadaniu. Bo właśnie taki jest mój język. Jakby odtabuizować język, mówić prosto, mówić tak jak jest, nie wymyślać, nie okręcać, nie starać się być kontrowersyjnym, w ogóle nie, jakby nie, też nie, tego napięcia nie budować. Nie ma sensu przychodzić na Instagram i mówić, słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo ciężki, kontrowersyjny, skandaliczny temat, przygotujcie się. I to już samo to nakręca taką właśnie takie nakręcanie tego napięcia, tego, że to będzie coś kontrowersyjnego. A to nie, to jest po prostu coś zwykłego. Mówienie o seksualności, o cielesności to jest naprawdę dla mnie coś bardzo zwykłego. Plus druga sprawa jest taka, że bardzo dbam o to, żeby mój język był inkluzywny i żeby nikogo nie pomijał. Także to jest taki język też pełen szacunku, taki język, żeby każda osoba, która przychodzi do mnie, czuła się jakby widziana, bo bardzo dużo osób w Polsce w tym momencie się czuje niewidzialnych, na przykład dla władzy, więc jakby ważne jest to, żeby ich włączać, żeby ich jakby ten język inkluzywny jest językiem właśnie włączającym. Jakby to nie jest przeciwko komuś, tylko to jest właśnie dla kogoś. I mi się wydaje, że właśnie połączenie takiej szczerości, takiego mówienia wprost i takiego języka inkluzywnego to jest coś, co bardzo dużo osób przyciągnęło do mnie i sprawiło, że oni właśnie wybrali sobie mnie na swoją edukatorkę seksualną, bo tak jak mówię, ja nie jestem jedyna, ja też nie chcę sprawiać takiego wrażenia, że ja jestem jakaś jedyna. Przede mną były osoby, teraz są i będą jeszcze później i ja się bardzo z tego cieszę, im nas więcej, tym lepiej, bo jest dużo roboty do zrobienia, ale wydaje mi się, że to, co właśnie do mnie przyciąga akurat, to jest właśnie ten taki inkluzywny, prosty, szczery, konkretny język.
Właśnie w kontekście tego języka i tego, jak mówimy, szczególnie o mniejszościach seksualnych, czy takich, jak powiedziałeś, kontrowersyjnych tematach, to znaczy samo to słowo właśnie jest złe, jak mówisz, o aborcji na przykład. W jaki sposób i czy to się w ogóle zmienia, to jak o tym mówimy?
Zmienia się zdecydowanie. Na przykład jedyna pozytywna rzecz, która stała się po niewyroku, nie Trybunału, jest taka, że aborcja jest na językach wszystkich. Wszyscy mówimy o aborcji. Aborcja nagle stała się tematem mainstreamowym, co jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne, bo w mojej bańce lewicowo-feministycznej ja o aborcji już rozmawiam bardzo długo, ale nie widziałam tego wcześniej na tak nasilonej mainstreamowej formie, a teraz to jest super, więc owszem, zmienia się. Zmienia się to, zmienia się też to, jak mówimy w ogóle o mniejszościach właśnie seksualnych, o tożsamościach płciowych.
Nagle dzięki sprawie Margot w ogóle transpłciowość stała się też takim tematem, o którym nagle wszyscy mówili. Coraz więcej osób wie, czym jest niebinarność i tak dalej, więc to się zmienia. Ja na przykład to bardzo zauważam. Ja nie działam wcale w internecie tak długo, bo to jest mniej więcej jakieś 2 lata dopiero, tak na serio, więc już przez te 2 lata się bardzo wiele zmieniło, naprawdę bardzo wiele. Jak ja zaczynałam mówić, czym jest transpłciowość, robiłam ankiety, kto wie, to było 98%, że nie, a teraz to już jest mniej więcej połowa. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że osoby, które na przykład mnie śledzą, to są jakby osoby, które zdecydowały się mnie śledzić, więc są zainteresowane, to jest pewna konkretna grupa osób, to nie są wszyscy, to nie są, wiecie, to też można mieć takie mylne wrażenie, że już wszyscy o tym mówią, a też nie do końca tak jest, no bo jakby żyjemy wszyscy w bańkach, ale jest ta zmiana, jest bardzo duża zmiana i bardzo się z tego cieszę, że ta zmiana jest i że się więcej mówi, że potrafimy przynajmniej jakby, wiecie, że przekazywać taką wiedzę, nie? Że już nie mówimy już tylko takimi sloganami morderstwo, morderstwo czy zabijanie, tylko zaczyna się przebijać ten język wiedzy, język merytoryczny, argumentów. Coraz w ogóle więcej osób widzę, że mówią te same na przykład argumenty, których ja używam, że jakby to jest takie domino. Ja też zawsze mówię, że najważniejsze w tej edukacji seksualnej jest taki poziom domina, bo ja mogę przekazać, ale ważne jest to, żeby ktoś to podjął, pałeczkę i poszedł dalej, i jeszcze dalej, i jeszcze dalej. I tym sposobem możemy dotrzeć do wszystkich praktycznie.